Małgorzata z Dąbkowskich Chajkowska urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie. Do tej pory miała jedną wystawę indywidualną właśnie we Włocławku. To jest jej druga.
Małgosia. Mijający czas nie przynosi ani zapomnienia, ani oddalenia. Ona ciągle jest. Przez całe lata pomiędzy moją młodszą siostrą i mną była trudna miłość, ale to zawsze była miłość. Jej niewątpliwy talent, jej lekka, szaroperłowa kreska. I cały czas niepewność, niezadowolenie z tego, co robi, wręcz złość i szorstkie traktowanie swoich prac. Ale to tylko powierzchowne wrażenie. Wewnątrz, w głowie i w sercu niesamowita wrażliwość na każdą próbę oceny, wręcz zachłanność na akceptację. Najbardziej ukochana przez Gosię była grafika. To, co widzimy na wystawie, lekkie, delikatne, bez ostrego koloru. To wczesne jej prace, zaraz po dyplomie. A przecież najwięcej malowała suchą kredką, trochę olejem. Była wszechstronna, portret, pejzaż, motyl, proszę bardzo. To wszystko w dużych ilościach lekką ręką rozdawała rodzinie, przyjaciołom. Malowała również na zamówienie, na sprzedaż, ale nie była z tym szczęśliwa. Jej prace, jak o nich trochę ironicznie mówiła, ładne obrazki, wiszą w wielu zaprzyjaźnionych domach w Polsce i na świecie. Cieszą i nie dają zapomnieć. Po latach trudnego, pełnego ciężkich chwil życia znalazła swoją drugą pasję. Uczyła rysunku młodych adeptów sztuki, przyszłych studentów uczelni artystycznych. Znów było szaro, perłowo, grafitowo i bez koloru. Lubiła to, była szczęśliwa, robiąc korekty uczniowskich prac. Szalała z radości, kiedy zostawali przyjęci na wymarzone studia. Miała bardzo dobry kontakt z młodymi. Oni to wyczuwali i kochali ją. Byli z nią do końca jej dni, trwali przy niej w chorobie. Brak mi jej ciętego języka, długich rozmów, opowieści o wnukach. Gosiu, patrzę na twoje grafiki z zachwytem, czułością i z tęsknotą.